Ach, niebieski tak przy weekendzie. Idziemy troszkę na przeglądzik, co? Lecimy lewo czy prawo? Kusi lewo, ale byłam tu ostatnio. Dobra, to nie. Chociaż nie, czekajcie, jest jakaś nowa koszuleczka. O, zobaczcie. Taka z kwiatem. 25 zł do rozmiaru 3XL. Przybliżyć, przybliż babo. No i <laughs> nie ściągnę, nie? Ale jak coś, to na nowościach. Są jeszcze jakieś inne kolory? Nie, nie ma. A co tam z tyłu jest? Aha, kolejna nowość. No dobra, to jednak muszę zdjąć, wiecie? Może mi się uda to potem odwiesić. Okej. 30 zł. Krótki rękawek, to jest w rozmiarze 44. I taki guziczek, to jest taki szary. Już najada. Widać coś w ogóle, czy nie? O. Tu pokazuję, ale tam już łoczkiem strzelam. <laughs> Czy coś nowego jeszcze wisi? Okej. Ale chyba nie, także polecimy na półeczkę. Także mamy dwie nowości na ciuszku. Tutaj taka koszula i t-shirt z kwiatem i z koronką. Czekajcie, najadę, co? Najedź, babo. O. Było widać, było. To lecimy dalej. Dobra, teraz to odwieź. Może. Postaraj. No, nawet łatwiej poszło niż myślałam. Chodźcie, tak sobie przejdziemy sobie tylko tutaj. O, może tylko przypomnę, wyprzedaż dalej w Pepco. 15 zł na przykład taka bluzeczka, ewentualnie. Te półgolfiki 17. Może odjadę. Te getry też są na wyprzedaży też 20 zł. O. Znamy je, nie? Pewnie, że znamy. I gaciorek też widzę. Teraz gaciorek 30 zł. O, to tak pokażę tylko, co? Też go znamy. I chodźcie tak szybciutko. Dzień dobry. Tak szybciutko zobaczymy sobie, jak nie to już widzę, że nie. Lecimy na półeczkę. Dobra, są hiciory, ale na hiciorach. Chcemy coś? Nie. Ale jest wyprzedaż na świętach 12 zł. Te łyżeczki. Kubki też? Nie, kubki w regularnej. W sensie te tutaj te koty? Nie, to są zające, babo. Dobra. W regularnej. Dobra, to nie podaję. Bo jak regularnej to co nas to interesuje, jak znamy, nie? Już po świętach. No. Dobra, to lecimy dalej. Jest stołeczek na mocnych nowościach. Już go pokazywałam, ale tylko przypomnę jeszcze co, bo on jest naprawdę ładny. 60 zł i tutaj mamy podgląd na wymiary jak coś. Mhm. Kosz też fajny, ale znamy wszystko, to pomijam. I bąbelka też znamy, ale fajne są te donice, nie? O, jest kolejna wyprzedaż, 20 zł, zobaczcie. Te talerze, co niby wyglądają jak plastik, ale to jest szkło.
Czyli co, paterki też będą na wyprzedaży? Nie, paterki w regularnej. 40. I lecimy dalej, chodźcie. No, tutaj paseczek, zobaczcie, jak na wystawiani. Tutaj tylko może O, i okular. O, wiadomo. Słońce już świeci. U mnie dzisiaj bardzo ładnie, bardzo fajna słoneczna pogoda. A jak tam u Was? 15 zł. Te tutaj wszystkie? Wszystkie pod jedną cenówkę, tak. Nie, te 20. To tak przejadę. A ten? 15. 20, wszystko, cała reszta 15. Okej, a jak tam oksy? 10. O, czyli wszystko, za, nie, te 15. Mhm. A te nawet 4. Serio? 4 złote. Matko święta. Jak tanio. A tutaj 10, tak? 10, no. O. Dobra, ale chodźcie na półeczkę. Kolejne hiciory. I wszystko znamy, babo. Chyba że tutaj to? Może? 20 zł. Może, może, ale nie mam pewności. A nie, myślałam, że to jest coś na nowościach, ale nie, to są te zasłony, które też kojarzymy, to nie chcemy. No to co, hiciory nam się skończyły, to idziemy w głąb, chodźcie. Nie wiem, czy to jest na nowościach, wiecie? 20 zł, jak coś, przypomnę, wymiar 40 na 40. To co, lecimy tu? Dawaj niebieski. Lecimy, mamy osłonki i donice. Patrzcie, jakie świnta jeszcze. <laughs> Serio? Ale ładne są te osłonki. I w cenie regularnej 20 zł. To jest płatek śniegu, nie? Ale może robić za stokrotka, jak się łoczko przymroży. <laughs> Co myślicie, dziewczyny? Okej. I tutaj raczej nic nie chcemy. Nie, ale jest wyprzedaż. O, na przykład tutaj teraz 10 zł. Tak. Okej. 16, nie, 15. 15. Czyli wyprzedaż dziewczyny po całości w Pepco. 7 zł. 10. No dobra. To co, nie będzie nowości? 7. Dobra, zmieniamy alejkę, chodźcie. Bo tutaj chcemy coś, nie. Pachnie tu jak diabli, ale czy my tu coś chcemy? Przecena 6. W sensie wyprzedaż 10. No, to na nowościach, ale podnosiłam, to już nie podnoszę. To co, bo kręcisz? Dobra, idziemy. Idę. <laughs> Siema baran, siema co nowego. <laughs> To wszędzie barana dajesz, no wszędzie. <laughs> Ten baran mnie prześladuje. Dobra, baran do barana ciągnie, baba. <laughs> Nie no dobra, wytnę to. 30 zł. Chyba na nowościach. Chyba tak. No, na pewno. Patrzcie. Jakie lampeczki sprytne. Ale to nie wszystko. Tutaj widzę kolejne. Mhm.
No, czyli co, tak przelecimy sobie po całości. Siedzi? Nie chce siedzieć. Dobra, o matko, co tam? Nie, jest okej. <laughs> Siedzi. Kolejne nowości, te znamy, ale tutaj doleciało złoto za 30 zł. O. Co myślicie? To nie wszystko, bo najadę tylko na te czarne, ale te czarne znamy. Tutaj jeszcze mamy taką nowość. Tak, tak. Ile to? 30 zł. I tutaj sobie możemy złapać za taki uchwyt, ale nie mam jak tego złapać, także nie pokażę. Może tak jednym palcem? Nie, czekajcie. <laughs> O, widać? No. I tutaj jeszcze powyżej, ale to znamy, nie? Tak. Nawet nie mam jak ceny podejrzeć, bo zobaczcie, odwrócone wszystko. Dobra, to lecimy dalej, chodźcie. Dobra, jest poszewka, to sobie tak zerknijmy. Może coś? Może coś? Nie. A jest, dobra, tutaj jest nowość, zaraz podniosę. Jest wyprzedaż na poszewce z 15 na 12, jak coś, i nawet z 10 na 6. O, taki cieplejszy. Z 17 na 7. Ok. To chyba jest na nowościach też. 17 zł, 45 na 45. Chyba tak, wiecie? Ładny kolorek. O. Ładna? Ładna. A tam przypominam sobie, już podnosiłam. Ale przypomnę cenę, bo ona jest na mocnych nowościach. 15 zł, 45 na 45. I ona fajnie pasuje tutaj z tymi, które już znamy, nie? O, one wszystkie w sumie pasują, nie? Zobaczcie. Te doleciały, dawno nie było. No, wszystko doleciało. Dobra. Lecimy dalej. Czekajcie, może niebieski wróć. Tutaj mamy pościele. Patrzcie, wszystko na wyprzedaży. 65, 65, 40. 60, 40. I tutaj Harry Potter 50 i Barbie też, nie, Barbie 40. O, maty balkonowe się pojawiły. To tak sobie rzućmy oczkiem. 30 zł, wymiar, nie, to jest średnica, 120 cm, czyli to jest wszystko okrągłe. Tak, to jest, nie, tutaj są prostokątne, w sensie kwadratowe czy prostokątne, prostokątne, babo. <laughs> Dobra, 120 na 160 za 40 zł. O. No to mamy. I okrągłe, i o, takie prostokątne czy kwadratowe. Okej, a na lewo, tak szybciutko. Patrzcie, wszystko wybrane, czyli coś się szykuje. Szykują się jakieś nowości na pewno. Mhm. I wielka wyprzedaż. No i tutaj w tym Pepco. Piszcie, czy u Was też taka wyprzedaż w Pepco? Ciekawa jestem. 25 zł, ale to już podnosiłam brązowe. O, i tutaj też są to brązowe. W sensie, że jasno-brązowe. W sensie, że beżowo-brązowe. O. <laughs> Okej. I tutaj z 40 na 30 te chodniczki jeszcze. Dobra, chodźcie dalej, bo przydałoby się troszkę nowości. Niebieski, gdzie wy tu nowości macie? Prowadź. Jest donica. Coś się dobrze zaczyna. Nie wiem, czy to jest na nowościach. Robimy myk, wy patrzycie, ja nie widzę. I piszecie w komentarzu.
Jaka tam cena była? Czekajcie, mam telefon. Ok, już jestem. Także jak było widać cenę, to napiszcie w komentarzu. Za co oczywiście wielkie, wielkie dzięki. I lecimy dalej. Tutaj widzę jakiś kwietniczek, tak, na nowościach. Zobaczcie, z takimi nóżkami. Tak, on jest na nowościach. Wydaje mi się, że na nowościach. Cena od dołu, czyli robimy myk. Wybaczycie, ja nie widzę, ale to za chwilę. O, tak się prezentują nóżki. Mhm. Jaka tam cena była? Piszcie w komentarzu. Za co oczywiście wielkie, wielkie dzięki. O, i tu jest więcej tych kwietników. No dobra. O, a teraz tutaj do tych takich betonowych, ala, ala, jeszcze takie wleciały. Jedna jedyna za 9 zł. To może dostawię. Dostaw babo. Zobaczcie. O. Ale to wszystko wybrane. No. Jest podkładka. Chcemy coś tutaj? Nie, wszystko znamy. Tak, tak. No to nie chcemy. Dobra, to lecę dalej. Jakieś nowości, bo by się przydały. Nowości, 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 nowości. <laughs> Poproszę. Firena i zasłona. 50 zł. 140 na 280 i 40 zł 135 na 260. Ale to wszystko znamy, no wiadomo. Lecę dalej, żadnych nowości. Jest kosz, ale ja nie wiem, czy podnosiłam kiedyś te kosze. Oczywiście cena od dołu, także robimy myk. Wybaczycie, ja nie widzę. I piszecie w komentarzu, jaka tam cena była. Za co oczywiście wielkie, wielkie dzięki. I do tych koszy można sobie skompletować takie jeszcze wielkości jak coś. To może jeden podniosę. Podnieść babo. 20 zł. O, na przykład taki. I mamy wówczas taki zestaw. Szare wszystkie wybrane. Jeden, jedyny. Co tutaj? Łazienka. Łazienka. 5 zł, jak coś na wyprzedaży. 3, 5, 3. Mhm. O, chodniczki. 20. A jakieś nowości? Nie mamy. Dobra, to lecimy dalej. Podnosiłam te pojemniki, kilka przeglądów wstecz, możecie sobie zerknąć, jak Was interesują ceny. Tutaj jest nawet taki jeden fajny na takich kółeczkach. Mega są te pojemniki. One akurat tu mam cenę, to Wam przypomnę. Gdzie to jest? 30 zł. Dobra. Dziewczyny, ostatnia alejka. Ostatnia, ostatnia. Czy nam tutaj coś wpadnie w oczko? Nie wiem. Chyba nie. No dobra. Czyli tutaj totalna wyprzedaż. Fajnie, wiecie? No. Tak, tak. Aha, tutaj jeszcze mam, czekajcie, jakieś fajne. O. Z 35 na 22 teraz. To wszystko jest na wyprzedaży? Czy tylko to? Zaraz zobaczymy.
Nie, tylko te miski. No dobra. To może podam cenę, jak już podniosłam. 9 zł? Nie, 17. Ładna jest ta zastawa. Dobra, idę dziewczyny, bo już tutaj nic więcej nie wypatrzę. Są jeszcze kubki, ale czy my chcemy coś? Może tutaj jest jakaś nowość. Może chociaż wydaje mi się, że już podnosiłam. 12 zł. Ale taki ładny wiosenny kubeczek. I tym kubeczkiem dziewczyny kończymy. Chociaż może jeszcze tu jest jakaś nowość. Może, może. 15 zł. No, także wszystkie półki przetrzepane dziewczyny. <laughs> Fajnie, bo jest wyprzedaż. Pod to konto koniecznie zostawcie łapkę pod filmem. O, nawet na buciku, zobaczcie. Czyli w każdej alejce można coś znaleźć, jakieś fajne okazje. Tutaj 25 zł. O, no mega, no dobra. Jak coś upatrzone, to piszcie w komentarzu, co upatrzone. I zapraszam na przegląd już jutro. Dzięki, że byliście. Do następnego, cześć. Niebieski. Do wyjścia poproszę. Patrzcie, bielizna też na wyprzedaży. Z 30 na 17 takie podwójne zestawy staniczków. No, no, no. No dobra. A tu jakie seledyny w ogóle. Patrzcie, jakie nowości doleciały. Ile to? 25 zł. A gaciorek? A gaciorek nie ma ceny. Cena schowana. Czekajcie. Dobra, przyjdziemy sobie na bieliznę jutro. 10 zł do rozmiaru 2XL. Odjadę, nie? Odjedź babo. Piękny ten kolor. Mega. I idziemy. Dobra. Idę, cześć.